Hej, cześć, witajcie! Z tej strony emteixus i dzisiaj witam was ponownie na MRL-u. Tym razem na rundzie nie szóstej, a rundzie dziesiątej, bo przez 3 rundy mnie nie było, bo raz waliło mnie z wyścigu, raz mnie w ogóle nie było w domu i tak dalej, i tak dalej, ale dzisiaj na wyścigu w Aragonii jesteśmy. Tak wyglądają generalki. Trzeba do pniaka nadrabiać, bo trochę się dla mnie straciło. Nie tylko, że tak powiem, strata się zwiększyła, ale oczywiście straciłem też pozycję. Ale w konstruktorce i w teamach wszystko w normie, tak jak było wcześniej. Pora zacząć odrabianie. Zostało 4 rundy do końca, licząc razem z tą. Także trzeba brać się za odrabianie. No i życzę miłego oglądania. Okej, T1 trochę za późno, pasik. Halo? No dobra. Wszyscy tacy skupieni. Przepuść proszę, bo ty się wywaliłeś, a ja jestem na pomiarówce. Okej, najgorsza sekcja, której najbardziej nie lubię na tym torze. Ops. To znaczy? Co masz na myśli? Aha, bo to... Faktycznie, bo to przecież podobne jest całkiem. Bo tam jest to corkscrew, nie? Bo to w sumie to jest tłumaczenie. A, bo corkscrew to jest tłumaczenie corkscrew, dobra. Ogólnie jest szansa, że się Laguna Seca w S1 pojawi, ale to wiesz, nic nie wiadomo, nie? Chętnie bym zobaczył ścinanie zakrętu na corkscrew <laughs> podczas walki. Na przykład jakiś pojedynek, tylko kuźwa, kto miałby walczyć. W sumie Metin ma bardzo duży potencjał na dobre tempo. Bomba! Jesteście bombieni. Dobrze, że są te limity normalne, nie?
Dobra. Chować się wszyscy, Metil wyjeżdża. Ratel gotuje. Ktoś kończył korkociąg przede mną, ale nie wiem, kto to jest. Pewnie Jankos, bo dosyć jasny kombinezon. A Wincja miała białe sobie nawet barwy. Jednak nie Jankos. Ratel. Przejechałem Ratela! Ratel stracił głowę! Wywalił się dosłownie nie przepuszczając. Ogólnie Ratel Le Mans już nie pojedzie. Ratel jest nieżywy. Nie! Dobra. O, jak też się wywalił? Tak? Dobra, pora umierać. Patres et Filius et Spiritus Sanctus. A to ja jechałem od Jerez, po Jerez. Czy... Proszę, bez żadnej akcji, do T1. Hops. Okej, dobra. Co tam się stało? Okej.
Kuźwa, tatarka tutaj mordercza jest na dohamowaniu w tej szykanie. Po Marquezie. Oj! Co tam się stało? To jak on ci stanął na torze, to jego wina. Azwe, który jesteś? Czwarty. No i chu! Pushing to the limit. Tyle było ze zwycięstwa, dziękuję. Fajnie było. Gratuluję Piniakowi zwycięstwa w mistrzostwach. Fajnie było. 1-9, nie się trzyma. Piniak by się musiał wywalić. 2-0.
No, bałem się, że trochę więcej niż... No też. Ja mam też 102, po 122, 128. 100, 118. Last lap. Jak dziwnie jakoś zwolnił. No nie, no czemu? Nie, przegrałem ten... Pniak! Jak się wypirył? O co chodzi? Co się stało z Pniakiem? Mam nadzieję, że on mi nie oddał tego zwycięstwa. Tak się ciężko z niego cieszyć. No niby wygrałem, ale tak kuźwa nie wiem, czy się z tego cieszyć, bo no jak mi oddał pozycję, tak... No jak się okazało, Pniak pozycji nie oddał, tylko tam mówił, pisał potem na czacie, że zły dobór opon. Nie wiem, czy mu się zbyt już grzały, czy były zbyt chłodne. No w każdym razie nie było to celowe. Grand Prix Aragonu, Aragonii, Grand Prix Domu Marquezów wygrałem. No i trzeba odrabiać, bo strata wciąż wielka. Tak wyglądają, moi drodzy, generalki po tym wyścigu. Jeszcze 3 rundy do końca. Jeszcze wszystko jest możliwe. Ja dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i na razie trzymajcie się. Cześć!